Minęły 2 tygodnie od wydarzenia z zaułka. Kilian nie chciał już dłużej się bać. Postanowił spotkać się ze swoim wybawicielem. Młodzieniec wiedział, że Tatia go nienawidziła, jednak nigdy nie posądziłby jej o podobne działania. Zleceniodawczyni jego morderstwa mieszkała z nim pod jednym dachem. Ten w obawie przed zatruciem przestał nawet jeść posiłki na zamku. Miał się cały czas na baczność, czekając na powrót ojca. Bezustannie oglądał się za siebie. Adres zapisany na kartce był mu dobrze znany. Szemrane miejsce, które przyciągało do siebie wszystkie okoliczne kanalie. Tak było na powierzchni. Piwnice rządziły się własnymi zasadami. Nikt nie miał prawa do nich wchodzić, nikt, kto nie sypnął groszem. Albo budził postrach. Młodzieniec czuł napięcie w powietrzu. Miejsce, które zwykle charakteryzowało się luźną, wręcz chaotyczną atmosferą, milczało. Niektórzy siedzieli jak na szpilkach, inni zaciągali się dymem, aby zniwelować stres, czy też wciągali się w grę w karty, bądź już znienawidzone przez Mervelona kości. Czuł na sobie nikczemne spojrzenia wszystkich obecnych. Kobiety rechotały na jego widok, mężczyźni drwili. Jednak wszelkie dźwięki ucichły, kiedy Kilian położył przed barmanem emanującego potęgą fioletowego irysa. Kobiety opuściły wzrok, a mężczyźni, prychając, wrócili do gry w karty. Nikt już nie odważył się spojrzeć z pogardą w kierunku młodzieńca. Czyżby aż tak bardzo się go obawiali? Prowadzący młodzieńca barczysty barman przez całą drogę nie odezwał się ani słowem, co jeszcze bardziej go zaniepokoiło. Szli przez ciemny korytarz napawający Kiliana strachem, po czym skręcili w stronę wschodniego skrzydła budynku. Zeszli schodami w dół, a towarzyszący im ogień rozświetlał wąską przestrzeń. W pewnym momencie obskurne drewno odchodzące od ścian zastąpił chłodny kamień, który lśnił w nikłym płomieniu. Podłoże stało się stabilniejsze i już nie lepiło się do jego podeszw. Smród palonego tytoniu został na górze, ale zastąpił go słodki zapach, który sprawił, że młodzieńca ogarnął błogi spokój. Woń czarnego bzu kolidowała z delikatnym, świeżo ściętym jesionem. Był intrygujący, zachęcający, przerażający. Barman zniknął, kiedy tylko stopy Mervelona zetknęły się z ziemią. Chłopak mimowolnie poczuł ścisk w żołądku. Szedł za tajemniczym zapachem, który z każdym kolejnym krokiem nasilał się coraz bardziej, aż w końcu zupełnie zawładnęła całą przestrzenią. W pomieszczeniu panował półmrok, lecz Kilian mimo wszystko zdołał dostrzec sylwetkę postaci siedzącej w obitym niedźwiedzią skórą fotelu. Światło rzucało nikły blask na mężczyznę trzymającego w dłoni szklankę ze złocistym trunkiem. Młodzieniec momentalnie się cofnął. Długie szpony emanujące potęgą zastępowały palce nieznajomego. Bladą skórę szpeciły podłużne blizny oraz nabrzmiałe, czarne wręcz żyły. A więc sobie ich nie wyobraził. Każdy inaczej na nie reaguje. Niski głos mężczyzny sprawił, że młodzieńca przeszedł dreszcz. Opierając policzek na nadgarstku dodał. Niektórzy mdleją, inni uciekają, a czasem po prostu z przerażeniem w oczach się w nie wpatrują.
Sokół nagle uchylił powieki, spojrzał na młodzieńca, a błękitne oczy zalśniły w ciemnościach. Duże, tak jasne, że prawie podchodziły pod wykwintną biel. Pożerały go kawałek po kawałku. Nie potrafił odwrócić wzroku. Nie były ani złe, ani dobre, obojętne, co sprawiło, że młodzieniec do końca nie mógł wyzbyć się strachu. U ciebie dostrzegam dziwne zafascynowanie zmieszane z lękiem. Trochę kuriozalne połączenie. Szepnął, a pustka w jego spojrzeniu się pogłębiła. Jednak bardzo intrygujące, Kilianie. Młodzieniec przyjrzał się uważnie mężczyźnie. Twarz nie zdradzała zbyt wiele, a blada, wręcz śnieżno-biała cera dodawała jego postaci upiorności. Kruczoczarne włosy wtapiały się w otaczającą go ciemność, a mimo to Kilian zdołał ujrzeć długi warkoczyk, który gładko opadał na jego ramię. Na pierwszy rzut oka wyglądał młodo, jednak emanująca od mężczyzny aura świadczyła o czymś zupełnie przeciwnym. Wzbudziłeś niemały postrach w tych ludziach, wyznał, próbując przy tym wyjść na pewnego siebie. Merwelon dostrzegł cień zjadliwego uśmiechu na ustach sokoła. Nie trzeba wiele, aby wystraszyć tchórza. Czasem wystarczy tylko ściągnąć rękawiczkę, oznajmił, stukając szponami o blady policzek. Kilian przełknął nerwowo ślinę. Powinien drżeć ze strachu i w razie kłopotów obmyślać plan ucieczki, ale z drugiej strony ten spokój w jego głosie, każdym geście czy spojrzeniu przemawiał do niego tak bardzo, że zapragnął go poznać, zrozumieć. Dlaczego mnie ocaliłeś? Zrobiłeś to z litości? Zapytał niespodziewanie. Mężczyzna cichuteńko się zaśmiał, co spowodowało, że chłopak zacisnął nerwowo wargi. Dłonie mu się pociły, a serce biło nieco szybciej niż zwykle. Starał się unieść dumnie brodę, lecz jego ciało nie zdołało wykonać narzuconego polecenia. Ten nie potrafił nad nim zapanować. Nie jestem osobą, która robi coś, nie otrzymawszy nic w zamian, stwierdził, a kącik jego ust uniósł się w drobnym, ale jakże problematycznym uśmieszku. Ocaliłem cię, ponieważ twoja śmierć nie jest mi na rękę. Czego dokładnie ode mnie chcesz? Złowrogi błysk zalśnił w ślepiach uśpionej bestii. Rozmowy, wyszeptał sokół, przechylając trzymaną szklankę ze złotym trunkiem. Nawet nie oderwał wzroku od młodzieńca. Bo wiesz, dzieciaku, do bycia w pełni usatysfakcjonowanym potrzebuję tylko jednej rzeczy. Płyn spływał po szkle. Już kroplą miał wyciec, jednak wtedy mężczyzna postawił szklankę na stoliku obok. Stan cieszy się nie zmienił. Kontroli. Pełnej kontroli. Wzrok Kiliana jak zaczarowany zatrzymał się na szkle. Złoty trunek zastygł w zupełnym bezruchu, przez co chłopak miał wrażenie, że ten po prostu zamarzł. Próbował pojąć słowa mężczyzny, lecz nie potrafił.
Sokół zemścił się za niego i pokazał prawdę. Odsłonił szemrane karty Tati Mervelon, dając mu broń, którą mógł codziennie ostrzyć, aby w odpowiedniej chwili wymierzyć sprecyzowany cios. Zrobił dla niego tyle, a w zamian żądał rozmowy? Nie rozumiem. Mężczyzna nawet nie drgnął. Uniósł chłodne spojrzenie na młodzieńca, po czym zapytał z uprzejmością w głosie. Może usiądziesz? Puste, tajemnicze, przerażające. Takie były jego oczy. Kilian nie potrafił się poruszyć. Stał jak zahipnotyzowany, wpatrując się w ślepia mężczyzny. Chciał ruszyć się z miejsca, lecz ciało mu na to nie pozwoliło. Młodzieniec nabrał powietrza w płuca, po czym zmusił się do odpowiedzi. Postoję. Jak chcesz. Wiedz jednak, że nie masz się czego obawiać. Wyszeptał, opierając łokieć na udzie, a brodę na nadgarstku. Jego kącik ust uniósł się leciutko, a tajemniczy błysk zalśnił w oczach. Myślę, że to będzie początek naprawdę wspaniałej przyjaźni. Młodzieniec nerwowo zacisnął wargi. W jednej chwili odwaga go opuściła. Wystarczyło tylko dostrzec wyraz twarzy mężczyzny, aby ten w siebie zwątpił. Próbując oszukać lęk, ukrył trzęsące się dłonie za plecami. Nie mógł na nie patrzeć. O czym chcesz ze mną porozmawiać? Zapytał zestresowany. O twojej spłacie długu, odparł. Mervelon momentalnie zbladł, co zostało dostrzeżone przez jego towarzysza. Mężczyzna się wyprostował i zaczął delikatnie uderzać szponem w szklankę. I o szansie, jaką chcę ci podarować. Za nią również będziesz żądał zapłaty? Rzucił mu bez namysłu Kilian, przeklinając w duchu swój niebywale długi jęzor. Sokół prychnął, sięgając po szklankę z trunkiem. Obserwował go niczym dzika bestia, gotowa pojmać go w swoje zabójcze łapy. Będziesz spłacać dług, czerpiąc przy tym samą przyjemność, stwierdził, popijając słowa lśniącym alkoholem. Dołączysz do mnie. Zaskoczony Kilian myślał, że się przesłyszał. Co on miał niby zrobić? Ten albo wciąż był zamroczony alkoholem po nocnym zalewaniu smutków, albo za trzeźwy, a jego umysł płatał mu figle. Jak tak bezużyteczna i zapijaczona osoba jak on została dostrzeżona przez mężczyznę, który samą swoją obecnością wywołał strach w tutejszych łotrach? Co masz przez to na myśli? Burknął niepewnie. Będziesz wykonywał moje rozkazy. Cenię sobie lojalność, nie zdradzam swych ludzi, dlatego oczekuję też tego od nich samych. Wyznał, upijając trunek bez choćby jednego skrzywienia. Od ciebie również. Kilian kilkakrotnie zamrugał. Czyżby już nie miał żadnego wyjścia? Tak właściwie to pragnął być częścią czegoś wielkiego, w jakiś sposób zostać powiązanym z oporem, lecz nigdy nie miał na to dość siły. Zawsze był nikim. I niestety młodzieniec nie mógł przestać o tym myśleć. Nie sądzę, abym na coś się przydał. Jestem bezużyteczny. Raczej niedoceniony. Mężczyzna zlustrował go spojrzeniem, po czym dodał.
I zwyczajnie w świecie głupi. Pochodzisz z mściwego, ale jakże potężnego rodu. Jeśli nie zaczniesz gryźć, sam zostaniesz zjedzony, a wtedy na nic mi się już nie przydasz. Miał wobec niego plany? Dlaczego dopiero teraz postanowiłeś pojawić się w moim życiu? Mężczyzna milczał. Chłodne spojrzenie wywiercało wnętrzności Kiliana. Sokół wdzierał się pod jego skórę i zdzierał ją z kości. Próbował dociec do sedna i bez problemu mu się to udawało. Dostrzegł pokryte skazami serce młodzieńca, które ten uporczywie próbował przed wszystkimi skryć. Chłopak wbił spojrzenie w ziemię, kiedy jego towarzysz wstał, a wraz z nim uniosła się słodkawa woń jesionu i czarnego bzu. Przystanął przy jego boku. Ponieważ wcześniej nie zdołałbyś tego zrozumieć. Wyszeptał, a Mervelon zaczął nerwowo plątać palce ze sobą. Nadal wprawdzie jesteś tylko dzieciakiem, lecz ktoś w końcu musiał tobą wstrząsnąć, inaczej zupełnie byś się zagubił. Oczy Kiliana otworzyły się szerzej, a on momentalnie poczuł, jak coś drapie go w piersi. Wiedział, że słowa mężczyzny były tylko dobrze skonstruowaną manipulacją, jednak ten i tak uparcie chciał w nie wierzyć. Brzmi jak troska, wydusił cichutko. Sokół z chłodem wyrytym na twarzy przyglądał mu się, doprowadzając tym Mervelona do dyskomfortu. Bo nią jest, odpowiedział odchodząc. Krążył wokół niego niczym ptaszysko polujące na swą ofiarę. Możesz coś osiągnąć, a ja oraz moi ludzie ci w tym pomożemy. W zamian oczekuję tylko twojej lojalności. Mężczyzna zatrzymał się w pół kroku, po czym obdarował młodzieńca krzywym uśmiechem. Obiecuję, że twoja zemsta za wszelkie wyrządzone krzywdy będzie niezapomniana. Młodzieniec przestał namolnie plątać ze sobą palce. Mimo tego, że dłonie nadal mu się trzęsły, wysunął je zza pleców i uniósł spojrzenie na mężczyznę. Jestem tylko cieniem, nikt mnie nie dostrzega. Nikogo nie obchodzę. Twarz sokoła złagodniała. Nie widzę nic złego w byciu cieniem, rzekł, a chłopak zmarszczył brwi. Mężczyzna ze spokojem dodał. Możesz uczynić z tego swoją broń. Jakże potężną i bezwzględną broń. Jak? Głos mu zadrżał. Mężczyzna podszedł do Kiliana i niespodziewanie dotknął szponem jego czoła. Serce zamarło w jego piersi, a oczy rozszerzyły się gwałtownie. Zapach jesionu i czarnego bzu jednak skutecznie odrzucił od niego wszystkie negatywne emocje. Mamił, ale i uspokajał. Używając tego. Wyszeptał ze spokojem w głosie i powagą w błękitnych oczach. To nie boli, a może uratować ci życie. Bycie cieniem nie jest przekleństwem, a darem, który powinieneś rozwijać. Nikt cię nie dostrzega, ale czy aby nie w tym tkwi cała twoja siła, Kilianie? Pomyśl, ile możesz osiągnąć, odpowiednio używając swojej indywidualności. Bycie cieniem pozwoli ci dotrzeć do każdego zakamarka tego kontynentu, wtargnąć do książęcych komnat i prześledzić ich poczynania, sabotować, szpiegować, niszczyć. Staniesz się katem swych wrogów, koszmarem, którego się boją, a nie patrzą na niego z drwiną.
Chłopak mimowolnie wspomniał oprychów ścibiających w niego swe spojrzenia, rechot drwiących z niego kobiet, a potem ciszę, która wraz z położeniem Irysa na barze rozbrzmiała w jego głowie. Nikt nie odważył się z niego zakpić. Ludzie nie bez powodu się go obawiali, nie bez powodu też go podziwiali. Kilian zaczął to rozumieć. Krocz do mnie wśród wrogów w tym świetle dnia, snuł się po nocach niczym mara, gotów poderżnąć mu gardło. Wyszeptał, wtapiając się w ciemność. Jego chłodne spojrzenie sprawiło, że młodzieniec zesztywniał. Pokaż siłę, nie. Przerwał, lustrując jego niechlujny ubiór. Niedojrzałość, niekompetencja. Spraw, aby cię szanowano, abyś to ty ciągnął za sznurki swych marionetek. Serce Kiliana w jednej chwili się zatrzymało, kiedy mężczyzna niespodziewanie się do niego zbliżył. Stanął przy boku młodzieńca i położył mu dłoń na drobnym ramieniu. Mocno wbił w nie szpony, po czym nachylił się nad jego uchem i wyszeptał. A obiecuję, że przyczynisz się do zguby rodu, którego tak bardzo nienawidzisz. Sokół odsunął się od niego. Młodzieniec zrozumiał, że przez cały czas wstrzymywał oddech. Jego twarz musiała być cała czerwona, a oczy wielkie jak tarcze księżyca. A mimo wszystko młodzieniec poczuł dziwną ulgę. Ktoś wreszcie wyrzucił mu wszystkie brudy. Zainteresował się nim i ujrzał pewną wyjątkowość, której on sam nigdy nie dostrzegł. Kim ty jesteś? Zapytał z iskierkami w oczach. Sokół się zawahał. Nikim ważnym, szczeniaku. Młodzieńca ogarnęło zaciekawienie. Przez całe swoje życie jedynym jego celem było uprzykrzanie życia rodzeństwu oraz macosze. Teraz jednak dostrzegł to, jak bardzo niedojrzałe były jego działania, jak bardzo narażały go na gniew innych. Dlatego też nie posiadał nikogo, komu mógłby zaufać, kto przybiegłby mu z odsieczą, kiedy niebo nad jego głową zaczęłoby płonąć. I wtedy nagle zjawił się ktoś zupełnie obcy, najprawdopodobniej osoba pragnąca go wykorzystać, morderca, który uświadomił mu, że jest nikim z wyboru, nie dlatego, że się taki urodził. A do Kiliana w końcu dotarło to, jak bardzo przez ten cały czas plugawił imię swojej dobrodusznej matki, jak bardzo się stoczył. Nagle z rozmyśleń wyrwało go ciche westchnięcie. Młodzieniec uniósł spojrzenie na sokoła, którego przytłaczający wzrost sprawił, że poczuł się naprawdę żałośnie. Musisz się jeszcze wiele nauczyć. W przeciągu 2 dni otrzymasz wiadomość, gdzie następnym razem masz się wstawić. Porozmawiamy sobie od serca. Powiedział, a ten tylko pokiwał głową. Mężczyzna obdarował młodzieńca kąśliwym uśmiechem, a następnie powiedział ze słodyczą w głosie. A teraz zejdź mi z oczu, śmierdzisz gorzelnią. Kilianowi zrzedła mina. Cóż, jego wybawca okazał się dość skomplikowaną osobą. Mordercą, w którego oczach czaiła się otchłań. Z jednej strony się go obawiał, a z drugiej podziwiał. Uratował go. Chłopak się cofnął i już miał zamiar odejść, jednak wtem niespodziewanie się zatrzymał. Spojrzał w kierunku mężczyzny i bezmyślnie zapytał. Twoje imię, mógłbym je poznać?
Jego wybawiciel, złapawszy za szklankę ze złotym płynem, zakosztował trunku. Błękitne oczy porozumiewawczo uśmiechnęły się do niego. Akerone. Akerone. Przyrzekł, że zapamięta to imię. Dumnie będzie za nim podążał, dopóki starczy mu sił, a mrok nie postanowi przeżreć jego duszy. Nie tylko dlatego, że zawdzięczał mężczyźnie życie. Podarował mu sprawiedliwość i zasiał strach w sercu jego wroga. Młodzieniec posiadł cel, który pragnął wypełnić, lecz to, co najbardziej go uszczęśliwiło, była akceptacja. Kilian Mervelon stał się wtedy cieniem. Od tamtego dnia chłopak już ani razu nie wrócił nad ranem zamroczony alkoholem. Uczył się pod pieczą gołębi, którzy w pewnym momencie stali się nierozerwalną częścią jego życia. Kilian zawsze dumnie unosił brodę, ubierał się schludnie, a jego wrogowie patrzyli na to, jak się rozwijał. I knuł. Sokół natomiast obserwował go z cienia i czekał na to, aż młodzieniec wkrótce rozpęta za niego całe piekło i rozpocznie tym nowy ład.